Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja wklejam taśmę tuff tape, tak zwaną amerykankę, którą stosuje się głównie do narożników wewnętrznych. No i ja też zazwyczaj stosuję ją do tych właśnie narożników. Jak widzicie, w początkowej fazie nakładamy sobie masę na naszą płytę karton gips, na narożnik wewnętrzny. Płytę nakładamy, płytę, masę, <laughs> masę oczywiście nakładamy zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Też tej masy, żeby nie było jakoś za dużo, bo później będzie trzeba nadmiar tej masy spod tej naszej taśmy tuff tape wycisnąć, ale to zaraz Wam wszystko pokażę. Przygotowujemy sobie taśmę tuff tape napisami tutaj do wewnątrz tego narożnika. Zginamy sobie, ona ma takie jakby nacięcie, taką faskę na środku i bardzo fajnie się to zgina. Przymierzamy sobie, oczywiście tak nie wklejamy, jeśli na suficie też będą taśmy tuff tape, musimy to sobie podciąć pod kątem tak mniej więcej czterdzieści pięć stopni. Oczywiście można to robić nożycz-, nożyczkami, ale nie miałem pod ręką, nie chciało mi się iść i można to sobie równie dobrze zrobić nożykiem. Ja robię z jednej i z drugiej strony, bo taśma tuff tape będzie zarówno na górze, jak i na dole, patrząc tutaj od tej taśmy, która będzie wklejana. Jak już mamy przyciętą, przymierzamy sobie, ja sobie wcześniej ją dociąłem na wymiar. Wstępnie palcem albo szpachelką docisnąć, żeby to nam się przykleiło do tego naszego narożnika. Następnie bierzemy sobie szpachelkę i wstępnie tutaj tak przegła-, przegładzamy, wklejamy sobie tą naszą, tą naszą taśmę.
Ja sobie, jak widzicie, nadmiar tej masy wyciskam spod tej taśmy. Ta taśma ma takie dziurki, więc jeżeli będziecie szpachelką to robić, to po prostu przez te dziurki ten nadmiar masy będzie, będzie Wam wychodzić. Szpachelką zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, żeby to nam się ładnie przykleiło, żeby po prostu ta taśma się trzymała, żeby to się wkleiło na tą naszą masę, którą używaliśmy. Ja w tym przypadku używam gładzi Atlas G T A. Jest ona przystosowana do stosowania zbrojeń, zarówno taśmy tuff tape, jak i flizeliny, co, pokaz-, co pokazywałem też na wcześniejszym filmiku. Jak widzicie, w drugiej fazie nabieram sobie trochę tej masy na tą szpachelkę i nazwę to zasłaniam sobie tą, tą naszą taśmę tuff tape. Chodzi o to, że od zewnętrznej strony tą szpachelkę bardziej dociskam, a od strony narożnika wewnętrznego ta szpachelka jest jakby lekko odsunięta, przez co ładnie nam tą taśmę tuff tape zasłania. Można sobie nakładać zarówno szpachelką, jak również widzicie takim wałkiem. Jest to zwykły wałek do malowania narożników. Można sobie kupić tam prawie w każdym sklepie budowlanym. Ja sobie go przystosowałem do nakładania gładzi. Jak widzicie, jest, jest to szybciej i wygodniej. Trochę za bardzo go nasączyłem wodą przed użyciem, ale to tylko podczas pierwszego nakładania. Później już jest ok, nie ma już tyle tej wody. Jak sobie nałożymy masę, w tym przypadku, jak widzicie, już robię sufit. I, jest, i tak jak w przypadku narożnika wewnętrznego na ścianie, zginamy sobie, przykładamy tą naszą taśmę do, do narożnika ściana sufit. Też jest on tam na końcu podcięty, bo tutaj też będzie szedł na tym słupku, też tam będzie wklejona taśma tuff tape, żeby po prostu nam się to ładnie tutaj zgrało. Szpachelką wstępnie dociskamy, żeby przykleiło się to do tej naszej masy. I analogicznie jak w przypadku narożnika wewnętrznego ściany, wyciskamy sobie tą masę. Ja co wycisnę, od razu sobie też nakładam na tą taśmę, żeby nie, nie latać po tą masę, wykorzystuję to co, to, co mam. I jak widzicie, z jednej, jak i z drugiej strony wyciskam. Ja tą szpachelkę też tak trochę trzymam pod kątem. I wtedy łatwiej mi po prostu układa się tą taśmę i lepiej nadmiar tej masy wychodzi po prostu tymi, tymi dziurkami. Tutaj przy tym narożniku, jeżeli co coś Wam tam nie wyjdzie, jakiś tam Wam bobek zostanie albo później trzeba nałożyć, to też się tym nie przejmujcie. W moim przypadku później będzie Szpachlowanie po całości, czyli w tak zwanym standardzie Q cztery, także później też jakieś tam niedociągnięcia można sobie, można sobie poprawić, a poza tym wiadomo, będziemy to później jeszcze, jeszcze szlifować, także na spokojnie, nie, nie, nie spinać się, nie bać się, spróbować i można sobie samemu to ogarnąć. I tutaj, jak widzicie, też nakładam już sobie trochę masy na, na szpachelkę i od strony wewnętrznej narożnika tej szpachelki nie dociskam, tylko od strony zewnętrznej, żeby taka, no żeby po prostu zasłonić ładnie tą, tą naszą taśmę. Jak widzicie, tak to tutaj mniej więcej wychodzi na roboczo, na świeżo podczas nakładania tej taśmy. Zawsze jakiś bobek musi się trafić, bo nie może iść zbyt pięknie. No i tu już jadę sobie na, na, na drugi raz. I jak widzicie, tak to się tutaj prezentuje po nałożeniu. Zaraz tak na, na, na roboczo, na świeżo. No i co, ja sobie jadę dalsze, dalsze narożniki, nakładam to sobie wałkiem. Według mnie jest dużo szybciej i wygodniej. Wcześniej te taśmy docinam sobie na wymiar i w narożnikach, jak widzieliście wcześniej, przycinam to sobie tak pod kąt czterdzieści pięć stopni, żeby to później mi się zgrało z kolejną taśmą, która będzie na suficie i z tą taśmą, która będzie w narożniku wewnętrznym ściany. Ja sobie robię tak mniej więcej na taką szerokość, tą wersję wklejania tak na roboczo to nazwę. Później jest mi wygodniej to szpachlować po całości. No i tak to wygląda, moi drodzy. Dzięki wielkie, że ze mną byliście, że oglądaliście. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Siemaneczko. Cześć.